Że jeszcze jako narzeczony, tak tutaj nie miałem.
A co ty mi tutaj mówisz? Ty mi nie mów, co ja mam mówić.
Ty nie bądź taki agresywny.
Ty mi nie mów, jak ja mam żyć.
No, ja ci zaraz powiem. Ja już ci powiedziałem 3 dni czy 5 dni temu, nie wiem kiedy to było.
Już cisza, cisza, cisza. Tydzień temu. Już nawet widzisz, już nie zwracasz uwagi na czas.
Przemysław, ja jestem skupiony.
Mhm. Dzień dobry, kochani, witam was w kolejnym vlogu, a w zasadzie w car vlogu. O, zaczyna się.
Co się zaczyna?
<laughs> Już się przejęzyczyłem.
Przemysław, nie, nic się nie zaczyna. Proszę jeszcze raz z energią i z przytupem.
Ale energia jest, ale coś mi... Dzień dobry, kochani, witamy was w kolejnym vlogu, a w zasadzie car vlogu na kanale u Patryka i Przemysława.
Tak, dokładnie. Witamy was, kochani. Jestem tutaj, nie myślcie sobie, że się mnie już pozbył.
Także musimy teraz zmienić nazwę kanału, bo już jest niezgodna z prawdą.
No jest, wszystko w zgodzie z prawdą. Powiedz, Przemysław, gdzie my jedziemy?
Jedziemy w naszą podróż ponarzeczeńską, można to tak nazwać.
Można, my możemy wszystko.
Tak, jedziemy w naszą podróż ponarzeczeńską. Patrycjusz zabiera mnie w nasze ukochane polskie góry, także ja już się nie mogę doczekać. Murzył, troił się, dwoił, czworoił, jakkolwiek by tego nie nazwać, ostatnie 2 dni. Nigdy go nie widziałem tak zapracowanego, aż mu widelce żyłki popękały w oku.
Przemysław, ale ja cię proszę, żebyś ty się z tego nie naśmiewał.
No ja się nie śmieję.
Jestem tak osłabiony.
Jestem z ciebie...
Zrobiłem tyle, kochani, skieruj kamerę na mnie, bo teraz ja mówię. Kochani, zrobiłem w ostatnich dniach tyle, że ludzie nie robią tyle po miesiąc i dwa. Nie spałem prawie w ogóle, ogarniałem robotę, ogarniałem coś, co jest wielką tajemnicą, ale o tym nie mogę mówić nic, także w dalszym...
Dlaczego mówisz w liczbie pojedynczej?
Przemysław, bo ja zapierdzielałem, a ty tutaj, wiesz, spijałeś z mojego dzióbka, sam nie wiem co.
Aha. Tak. No i tak ci nikt nie wierzy w to, co właśnie teraz opowiadasz, więc ja będę kontynuować. Także jedziemy w góry. Patrycjusz zorganizował dla nas taką cudowną podróż. Jedziemy też do jeszcze w jedno takie fajne, ciekawe miejsce, więc
Nie będzie nas znowu prawie 2 tygodnie.
także tyle z naszych planów, aby w tym roku pobyć troszkę więcej w domu. Zaczął się styczeń, w zasadzie jest jego połowa i już nas w sumie nie będzie do końca miesiąca. Także tak się...
Ale zostajemy cały czas w Polsce. Myślę, że pierwszy wyjazd zagraniczny będzie w kwietniu, może w maju, bo mamy już zaplanowane wszystkie wyjazdy tutaj po Polsce. Także trzymamy się postanowienia i nie wyjeżdżamy za granicę.
Tak, nie wiem, czy w sumie to o tym już mówiłeś, ale mieliśmy zaplanowany wyjazd na majówkę do Barcelony, ale byliśmy już tak zmęczeni lotami, lotniskami, że zdecydowaliśmy się przerezerwować te bilety na inną miejscówkę w innym czasie, więc tutaj...
Tak, no przecież razem z widzami szukałem hotelu, więc mówiłem.
A, okej. No, więc ja już troszkę zgubiłem rachubę. Także po pierwsze chciałbym się z wami przywitać, co już zrobiłem. Druga rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to przede wszystkim podziękować za wszystkie życzenia Z okazji naszych zaręczyn, z tego względu, co ten pan odstawił, także dziękuję bardzo.
Przemysław, ty powiedz, czy ty się spodziewałeś chociaż w 1%?
Nie, nie spodziewałem się, ale to z tego względu, że po pierwsze to były twoje urodziny i jak mam być szczery, to nie spodziewałem się, że oddasz mi uwagę w swój ważny dzień, więc naprawdę duży szacunek za to, bo naprawdę się tego nie spodziewałem, także no ja się kompletnie nie spodziewałem, tym bardziej, że w zasadzie nawet ostatnie Q&A, jakie nagrywaliśmy, właśnie było odnośnie ślubu i małżeństwa i tego, że no ja tak nie do końca czuję tą taką potrzebę formalizowania tego wszystkiego.
Ja, aktorka pierwszoplanowa, gdzie są te, jak to się nazywa, te złote, nie złote, nie Przemysław, jakie konfetti, te nagrody, Oscary gdzie są, jakie konfetti?
<laughs> Fajerwerki, konfetti, fanfary, Oscary. A, tak. Nie, ty jesteś sam jak Oscar. Więc kompletnie się nie spodziewałem, także miła niespodzianka nie tylko dla mnie, ale tak naprawdę dla wszystkich, którzy nam towarzyszyli. Patrycjusz, co jest dla niego nowością, zachował to w tajemnicy przez, no nie wiem ile to planowałeś, dosyć długo.
No ponad rok.
Tak?
No ponad rok, no Przemysław, czy ty z choinki się urwałeś? Czy ty oglądasz w ogóle filmy, które ja nagrywam sam bez ciebie? Nie. Ty jesteś tylko nastawiony na siebie. Jezu, no po prostu ja nie wiem. Jeszcze teraz słuchajcie, on tak obrósł w piórka po tych zaręczynach, że ja nie wiem, ja się muszę jeszcze zastanowić, co dalej.
Ja już tutaj usiedliłem swoją mućkę, więc teraz mogę zapuścić brodę, brzuch.
Co ty zrobiłeś? Przemysław, no co to za sformułowanie? Mućkę?
A co?
Gazelę?
Tak. Gizela. Więc dziękuję jeszcze raz bardzo za wszystkie życzenia. Dziękujemy w sumie za wszystkie życzenia. Nie wiem, czy byłeś w stanie prześledzić wszystkie i odpisać na wszystkie.
Prześledzić udało mi się, ale chyba każdy rozumie i wybaczy mi, że nie odpisałem, bo było tego bardzo, ale to bardzo dużo. Przemysław, powiedz mi, czy tutaj mi jakoś pokazuje, że mam jechać inaczej niż zwykle? Chyba tak, coś jest...
Na Wrocław. Dobra, zaraz wracam. Chwilowe zamieszanie, nawigacja zmieniła nam troszkę trasę, więc Patrycjusz się zagubił, ale w międzyczasie jeszcze tutaj...
Los mi sprzyja, buzuje adrenalina. Boże, ten rok, Przemysław, mówiłem, że to będzie po prostu wynagrodzenie naszej ciężkiej pracy. Właśnie otrzymaliśmy tak zajebistą wiadomość. Wylatujemy gdzieś, ale o tym na razie nie będziemy nic mówili, ponieważ to jest spontaniczne. W sensie spontaniczne może nie, ale udało nam się zrobić coś naprawdę fajnego i właśnie dostaliśmy tego potwierdzenie.
Także tylko co chciałem powiedzieć, to to, że przed chwilą wspominaliśmy, że nie chcemy nigdzie wylatywać, bo jesteśmy zmęczeni lotami.
No ale to jeszcze kilka dobrych tygodni.
No, ale nasze plany legły w gruzach, więc tak, dziękuję bardzo w takim razie za te świetne wiadomości.
Proszę bardzo, Przemysław, widzisz, moja robota i praca nie idzie na marne, ale naprawdę chcę wam, kochani, powiedzieć, że jak coś się zaplanuje, w coś się uwierzy, tak jak ja uwierzyłem, że ten rok będzie moim rokiem, naszym rokiem, tak wszystko się na to składa, także trzymajcie kciuki, niech to wszystko naprawdę dzieje się i idzie tak, jak idzie do dnia dzisiejszego, od pierwszego dnia tego roku.
Hucznie, hucznie zacząłeś ten rok, to teraz musisz go kontynuować, podtrzymywać, wzniecać cały czas ten ogień.
No ja podtrzymuję wszystko, już nawet imieniny zaplanowałem, także będzie się działo.
Kontynuując mój monolog, kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć, to jest przeprosiny, że tak w zasadzie mnie tu jest ostatnio mało i większość tych vlogów prowadził Patryk, ale jest to spowodowane tym, jak wspominał Patrycjusz, że ogarniamy bardzo duży wspólny projekt. To jest jedna kwestia. Druga rzecz to jest ilość pracy, którą ja jeszcze muszę wykonać mojej pracy, więc no sporo
Tej pracy poza kamerami, Przemysław, bo nie wszyscy tutaj wiedzą, że ty jesteś biznesmen i w ogóle.
tej pracy, tak, dokładnie. Także faktycznie sporo tej pracy było ostatnimi dniami. Chodziliśmy spać naprawdę bardzo późno, wstawaliśmy bardzo wcześnie, z kurami, z żywymi kurami, z których są później...
Ale z jakimi sukcesami, z jakimi efektami. Ludzie pomyślą, że ja jestem jakiś nienormalny, ja się tak cały czas wszystkim ekscytuję.
Ty patrz może na drogę lepiej.
Ty patrz, Przemysław, jak ty mnie nagrywasz, to jest ważniejsze.
No właśnie nie patrzysz na drogę, mi tutaj rzuca.
Nie, bo jedziemy i bardzo dużo studzienek po prostu jest i nie mam jak ominąć, bo z naprzeciwka jadą samochody.
No tak, no wiadomo, wiadomo. Kolejną kwestią, przez którą w zasadzie było mnie tutaj troszkę mniej, była spowodowana w zasadzie dolegliwościami zdrowotnymi, jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
Wcale nie dolegliwościami, tylko po prostu wymyślasz sobie cały czas. Przemysław sobie postawił na cel, żeby mieć bielszy i ładniejszy uśmiech ode mnie. No i udaje ci się to bez dwóch zdań. Kontynuuj, Przemysław, bo będzie, że zaraz ci się wcinam cały czas. A ty dzisiaj miałeś poprowadzić tego vloga, a jakiś jesteś przygaszony.
Ale tu jak mi cały czas... Jaki przygaszony, jak mi się tutaj drzesz nad uchem cały czas.
No bo ja jestem w ekscytacji.
Do słowa mi nie dajesz dojść, no. Ja tutaj rozmawiam teraz z naszymi widzami, proszę dać mi święty spokój. No bo, nie wiem, pojedziesz na stopa. Tak, ale abstrahując od tego, co właśnie Patrycjusz sobie wymyślił, nie, to nie są akurat względy estetyczne, bardziej zdrowotne. Po prostu kiedyś w młodości popełniłem parę błędów, przez co straciłem dwa zęby. Może tego nie widać, bo bardzo teraz dbam i inwestuję w to, aby doprowadzić mój uśmiech do takiego stanu, jaki powinien być. Jakiś czas temu miałem robiony zabieg odbudowy kości W szczęce, tak aby móc wszczepić w niego implant i teraz na początku tego roku miałem pierwszy zabieg właśnie wszczepiania tego implantu. Miałem zaszyte dziąsło. Dzisiaj właśnie chwilę przed tym, zanim wyjechaliśmy, byłem na zdjęciu szwów i kontroli, więc wszystko jest w porządku, możemy bezpiecznie jechać. Musiałem oczywiście przestawić troszkę mój kalendarz wizyt u pani stomatolog, z tego względu, że Patrycjusz tutaj organizuje nam takie wyjazdy, więc nic mi się tutaj nie spina przez ciebie.
Nic nie mówię. Nie oddawaj mi pałeczki, bo ja nic nie powiem.
Ja ci nie oddaję pałeczki, tylko się zastanawiam, czy ty nie przysnąłeś, bo taki cichy się nagle zrobiłeś.
Nie, no kazałeś mi się przyciszyć, no to się wyłączyłem.
<laughs> No, przecież...
Ja sobie myślę o moich planach.
Także, kochani, nauczka, w sumie moja przestroga dla was, żeby dbać o zęby, nawet jeżeli coś tam się pojawia małego, żeby faktycznie korzystać z dobrych stomatologów, sprawdzonych stomatologów. Ja popełniłem w młodości kilka błędów, że poszedłem po prostu do kogoś, kto był tani, za rogiem, blisko i spowodowało to to, że faktycznie teraz po prostu muszę bardzo dużo inwestować w to, aby doprowadzić tą higienę jamy ustnej do takiego stanu, jaki powinna być, więc no tak, no taka jest prawda.
<laughs> Higienę jamy ustnej? Czy sugerujesz, że zajeżdża ci z kopary?
No nie, bo robię wszystko, żeby tego nie było, ale no kosztuje to bardzo dużo czasu i pochłania dosyć spore fundusze, więc przestroga dla was, aby faktycznie dbać o to i kochani, jeżeli macie dzieci, to też dbajcie o to, aby faktycznie regularnie chodzili na wizytę do stomatologów.
Od małego.
Teraz generalnie moja pani stomatolog powiedziała, że jestem najczęściej widywanym gościem tam, bo chodzę regularnie co 3 miesiące na czyszczenie zębów, aby nie osadzał mi się kamień, na przegląd i generalnie polecam to robić każdemu. No i tyle w sumie z mojej strony, także jedziemy dalej. Ile pokonaliśmy już? 10 metrów?
Nie wiem, ale pokazuje mi jakoś inaczej, żebyśmy jechali. Zastanawiam mnie, czy jest zamknięty odcinek jakiejś drogi, czy rozpoczęły się korki już.
Nie. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj jest korek, no bo tam jest ta siódemka, którą powinniśmy jechać.
Okej, pokazuje mi w ogóle, że będziemy na 20, także Boże, naprawdę nie mogę się doczekać. Pokazujesz mnie czy siebie?
Na soboje. Jedziemy w miejsce, w którym czujemy się chyba najfajniej, najlepiej. Ja po prostu w naszych polskich górach czuję się jak w domu. Jest mi tam...
Każdy wie, dokąd jedziemy. Jedziemy do Zakopanego, gdzie moglibyśmy...
No ale to już powiedzieliśmy.
Tak? A, no właśnie, to nie rób tajemnicy.
No tak. No ja nie robię tajemnicy, tylko dopowiedziałeś, że nie możesz się doczekać, więc ja tylko kontynuuję tutaj wypowiedź, że faktycznie jedziemy w miejsce, w którym czujemy się najlepiej.
Ja się zastanawiam, czy w ogóle ktoś będzie ten film oglądał, bo to jest drugi pod rząd taki Wiesz, siedzony, że tak powiem, film, ale nie mieliśmy po prostu okazji, a też ja nie chcę, no, żeby była aż taka luka, brakowało mi już nagrywania i my lubimy takie, ja zwłaszcza lubię takie stacjonarne, siedzone na czterech chudych literach filmy nagrywać, więc mam nadzieję, że nikomu to nie będzie przeszkadzało, a dla nas jest to fajna opcja, ponieważ teraz sobie nie marnujemy czasu, nagrywamy, droga mija przyjemnie z naszymi ulubieńcami, czyli z wami. Poczekajcie sekundę, żebym tutaj nie wjechał na nikogo.
Jeszcze prosto, prosto.
Nie, gdzie prosto, jak muszę tu zjechać.
O.
Przemysław, zajmij się naszymi gośćmi, <laughs> chciałem powiedzieć.
Dobrze, że ty tutaj masz kontrolę za kierownicą. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego właśnie to Patrycjusz prowadzi, to z tego względu, że po pierwsze ja chciałem troszkę z wami porozmawiać, a z drugiej strony mam też jeszcze pracę, którą muszę wykonać, więc przygotowałem sobie komputer. Zaraz jak tylko skończymy nagrywanie, połączę się z internetem i muszę wrócić do tego świata wirtualnego, aby poogarniać troszkę pracy na weekend, żeby mieć więcej czasu wolnego właśnie w tych naszych pięknych polskich górach.
Ale jest jeszcze też trzeci problem, to jest mój problem tak naprawdę. Ja bardzo nie lubię nagrywać tym aparatem z ręki, dlatego zawsze jak robimy takie nagrywania, to Przemysław siada jako pasażer. On uwielbia, jak ja prowadzę samochód, bo ja jestem najlepszym kierowcą ever.
Mhm.
I stąd właśnie taka zamiana. My skręcamy tu.
Tak, nie wiem, w jakie ty gry w dzieciństwie grałeś, ale no...
Grałem na PlayStation, mieliśmy kierownicę, jakieś takie, wiesz...
No i twoje umiejętności jazdy się chyba właśnie zatrzymały na tym etapie. Jedziesz dobrze? Dobrze jedziesz.
Dlaczego my tak parujemy w ogóle?
Nie wiem.
Weź tutaj zarządź tym całym wichajstrem, żeby jakieś tutaj odwirowanie nastąpiło.
No bo ty masz ustawioną klimatyzację na plus 40, a ja na minus 10.
No ja sobie jeszcze podgrzewam moje, wiesz...
<laughs> Fotel. <laughs> No, także nic dziwnego, że tutaj się akurat zaczęliśmy parować. Trzeba u ciebie troszkę zmniejszyć, u mnie troszkę zwiększyć i teraz możemy jechać.
Ale nie, teraz mi wieje, zawiało mi po karku.
Chyba będziemy kończyć powoli, bo droga się jakoś strasznie komplikuje, korkuje, więc aby też zwrócić swoją całą uwagę właśnie na trasę i nie spowodować żadnego wypadku i dojechać
Odpukaj, wypluj w ogóle to. Nie można tak mówić nawet.
bezpiecznie dojechać do celu.
Ja dowiozę nas bezpiecznie na pewno, jestem taki uważny. Jeszcze teraz jak tutaj takie dziwne sceny się dzieją, to już w ogóle. Dziękujemy wam, kochani, za to, że byliście dzisiaj z nami. Mamy nadzieję, że taki króciutki film się również wam spodoba. Przemysław się z wami pożegna, a ja skupiam się na drodze. Pamiętajcie tylko o zasubskrybowaniu naszego kanału, zostawienia łapki w górę oraz zostawienia komentarza, ponieważ dla nas to jest bardzo ważne i cieszymy się, jak możemy sobie z wami w tych komentarzach podyskutować. Ja już teraz obiecuję, że będę na te komentarze odpisywał. Może będzie ich troszeczkę mniej, albo zaskoczcie nas i zmotywujcie. To Przemysław też będzie Odpowiadał. Zgadzasz się, Przemysław?
Żeby odpowiadać na wszystkie komentarze.
Tak.
Wiesz co, ja tutaj chyba potrzebuję do zatrudnienia asystentkę jakąś albo asystenta.
No ale to ty swoją robotę oddal, a tutaj kontakt z widzami to musi być.
Także... No ale nie, no chodziło mi właśnie o to, chciałem teraz kontynuować, że chyba do mojej pracy będę potrzebować kogoś, kto mnie odciąży, żeby mógł się tutaj skupić faktycznie na tych zadaniach ważnych i społecznie tutaj...
Robimy 500 komentarzy, kochani, żegnamy się z wami i zabieramy was w ośnieżone białe góry. Później zabieramy was i tu, i tam, i w ogóle. Dziękujemy, do zobaczenia. Chcesz się pożegnać?
Nie, już wszystko powiedziałeś, więc ja już nie mam nawet tutaj przestrzeni do tego, żeby się żegnać, więc do widzenia, dziękujemy.
Pa!